Witaj, czy masz problemy ze wzdęciami? Nie pracują ci twoje jelita tak, jakbyś chciał? To leć szybko do sklepu po płatki owsiane i płatki jęczmienne. A dlaczego właśnie po te płatki? A to dlatego, że w postaci żelu otulą niesamowicie twoje jelita i będziesz mógł pożegnać się już z takimi problemami jak wzdęcia czy zatwardzenie. To jest ludzka rzecz mieć takie problemy, ale warto zająć się tym już teraz i po co się męczyć? Zacznij regularnie jeść takie płatki, zaparzać sobie na samej wodzie, czasami na mleku, dodać sobie jakieś na przykład rodzynki, pestki czy samego miodu i będą równie pyszne.